Dobar dan! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o mojej top liście chorwackich miejscowości w Dalmacji oraz gdzie warto wybrać się tutaj na urlop. Dlatego bez zbędnego gadania zapraszam. Ten ranking jest bardzo osobisty i bardzo indywidualny. Znajdą się tu miasta i małe miejscowości, w których spędziłem więcej lub mniej czasu podczas mojego pobytu w Chorwacji, ale zdążyłem poznać te miejsca na tyle dobrze, żeby podzielić się z Wami moimi takimi właśnie indywidualnymi wrażeniami. Dziś więc opowiem o pięknych plażach i promenadzie, jakie oferuje Brela, o tym, dlaczego Šibenik jest tak bardzo niedoceniany, dlaczego warto omijać szerokim łukiem miejscowości Makarska i Baška Voda, bardzo mi przykro, będzie brutalnie. Czy Split i Dubrovnik jako jedne z największych miast Chorwacji nadają się na tygodniowy lub dwutygodniowy urlop, czy to jest w ogóle dobra baza, żeby spędzić właśnie chorwacki urlop. Przedstawię Wam też moją indywidualną tajemnicę związaną z Omiszem oraz opowiem o miejscu nieoczywistym, ale zdecydowanie wartym rozważenia na urlop w Chorwacji, jakim jest urocza mała miejscowość Poljica. Dziś zastanawiać się będziemy także nad tym, czy Podgora jest nudna oraz czy Trogir to miejsce jednej sztuczki. Znajdziecie tu także wspomnienia z przeuroczego Primosten oraz zahaczymy, ale w sposób bardzo symboliczny, o Bol na wyspie Brač. Na samym końcu opowiem Wam, dlaczego ten ranking, taka moja lista obejmuje tylko miejscowości w Dalmacji, ponieważ przede mną w planach jest jeszcze troszeczkę eksploracji właśnie chorwackiego wybrzeża i nie tylko, a jak na razie cieszę się listopadową pogodą, dlatego zostańcie z nami. A przy okazji zostawcie subskrypcję na moim kanale, bo już następny film będzie z włoskiego Rzymu, gdzie wybieram się na krótki urlop. Dlatego zaczynamy. Teraz szybko przechodzimy do pierwszej miejscowości, ale też pamiętajcie, to są moje indywidualne wrażenia, to są moje jakieś indywidualne opinie o danych miejscach, dlatego niektórych z Was może zaboleć, bo niektóre miejsca też w delikatny sposób prawdopodobnie będę krytykował, więc raczej myślcie o moich opowiastkach w formie takiej lekkiej sugestii, po prostu czyjejś opinii, czyjejś wrażeń, bo oczywiście wszyscy mogą mieć inne wrażenia, inne opinie. Komuś może się podobać Makarska, innym nie, komuś może się podobać Omisz, innym nie. Dlatego wszystkiego dowiecie się właśnie z tego materiału. Zaczynamy od przepięknego miejsca, jakim jest Primosten. Primosten z fantastycznym półwyspem, z bardzo ładnym starym miasteczkiem, gdzie naprawdę warto spędzić co najmniej, myślę, że weekend, ale myślę też, że tydzień w Primosten absolutnie nie musi się znudzić, zwłaszcza że to jest bardzo dobra baza wypadowa do innych pobliskich miejscowości. Niesamowity klimat, kilka fajnych miejsc na pewno, gdzie można zjeść, chociaż ja tak eksplorowałem troszeczkę Primosten raczej z doskoku kilkukrotnie, ale miejsce jest naprawdę przeurocze i nie aż tak gwarne, jeżeli chodzi o środek sezonu. Wbrew pozorom Primosten jak na taką malutką perłę adriatycką nie jest aż tak bardzo oblegany. Oczywiście jest tam bardzo dużo ludzi, nawet poza sezonem, ale wciąż jest to miasteczko bardzo urocze, które absolutnie pokochałem, dlatego Primosten tutaj jest na moim szczycie. Myślę, że no nie wiem, czy top 3, czy top 5, ale myślę, że na końcu zrobię takie podsumowanie, jeżeli chodzi o te wszystkie miejscowości. Fajnie jest tu po prostu eksplorować stare miasto, a raczej stare miasteczko i całą w zasadzie miejscowość. Ma bardzo ładne plaże, chociaż nie ma ich aż tak dużo i takich dużych, bardzo ładny kolor wody, dlatego Primosten absolutnie jest u mnie bardzo głęboko w sercu i bardzo wysoko na mojej liście.
Poljica, czyli chyba moje największe zaskoczenie po prostu Chorwacji. Podczas gdy zaczynałem swoją chorwacką przygodę w tym roku, trafiłem do tej miejscowości zupełnie przypadkowo. Po prostu szukałem noclegu bardzo blisko Splitu, aby móc w miarę tam się szybko móc przetransportować. Pozdrawiam Iwica. Iwica był fantastycznym gospodarzem w moim miejscu, gdzie właśnie znalazłem nocleg. Jest to bardzo mała miejscowość z bardzo ładnymi plażami, z widokiem na wyspę Čiovo, jeżeli mnie pamięć nie myli, więc to nie jest taki ciągnący się po sam horyzont widok. Od razu ostrzegam, jest tam dosłownie jeden sklep i może dwie restauracje. Jest to bardzo ciche i spokojne miejsce, więc jeżeli nie lubicie gwaru, jeżeli chcecie po prostu robić nic i przede wszystkim zależy wam nie na jakimś życiu tam towarzyskim, imprezowym, to Poljica, żeby tak odetchnąć, jest absolutnie fantastycznym wyborem. Ja spędziłem osobiście tam 10 dni, 10 fantastycznych dni i czerpałem maksymalnie z tego bardzo spokojnego miejsca. Kiedy przyjechałem tam na początku lipca, mój gospodarz powiedział, że no to już przyjechałeś w środku sezonu, jest bardzo dużo ludzi. Okej, poszedłem na plażę i tak, no, bywało dużo gorzej <laughs> w praktycznie każdym możliwym miejscu. Z Polic? Zawsze mam z tym problem. Jest bardzo blisko do Trogiru, więc to też jest bardzo fajna baza wypadowa, jeżeli chodzi o zwiedzanie, także jak najbardziej polecam. Bardzo sympatyczne miejsce, myślę, że tam wrócę. Podgora. Z Podgorą mam ten trochę problem, bo tak naprawdę od Podgory zaczęła się moja chorwacka przygoda jeszcze wiele, wiele lat temu. Podgora mam wrażenie, że jest takim miejscem, które jest wypośrodkowaniem pomiędzy dużym kurortem a la Makarska, a la Baška Voda, a pomiędzy właśnie małą miejscowością, jak chociażby przed chwilą wspominana Poljica. Ale tak naprawdę nie wydaje mi się, żeby to była super jakaś opcja dla młodych ludzi właśnie spragnionych jakichś, nie wiem, imprez, życia towarzyskiego. Jest tam dużo fajnych restauracji, bardzo piękne plaże i przepiękny kolor wody. Pod tym względem Podgora jest fenomenalna. Jeżeli chodzi o wrażenia z takiej lazurowej chorwackiej wody, myślę, że Podgora to jest top 3, a także na Makarskiej Rivierze oczywiście. No ale tak naprawdę, czy tam chciałbym spędzić jeszcze tydzień? To zależy. Jeżeli zależałoby mi na jakimś takim bardziej leniwym podejściu właśnie do spędzania urlopu, no to jak najbardziej, ale mam wrażenie, że coraz więcej osób w jakimś takim bardziej zaawansowanym wieku, czy nawet starszym, gdzieś tam emeryci w ogóle, czy tam pokolenie naszych rodziców właśnie woli takie miejsca jak Podgora. Myślę, że ze względu na to, że nie jest to zbyt takie towarzysko-dyskotekowe miejsce imprezowe, także jeżeli oczekujecie spokoju, a jednocześnie nie lubicie jak najmniejszych miejscowości, myślę, że Podgora jest fajnym wyborem. Też dobrym miejscem wypadowym do zwiedzania okolicznych miejscowości czy wypadu na Biokowo. Baška Voda. Bardzo mi przykro jest to powiedzieć, ale absolutnie nie polecam Baszki Wody.
W sezonie. Poza sezonem jak najbardziej jest to przepiękna miejscowość z bardzo długimi i bardzo ładnymi plażami o pięknym kolorze wody. Macie tam dostatecznie dużo jakichś, nie wiem, towarzyskich opcji. Podejrzewam, że też dyskotekowych, chociaż to jest gdzieś tam poza moimi zainteresowaniami. Mnogo restauracji, także naprawdę bardzo, bardzo fajne miejsce i ma ten jakiś taki fajny, fajny nadmorski klimat, a jednocześnie nie jest tak skondensowana, jeżeli chodzi o to, co tam się dzieje w porównaniu do Makarskiej. Ale cóż, ja Baškę Vodę odwiedziłem raz w tym roku i to jeszcze było tuż przed sezonem, dosłownie na chwilę i było bardzo fajnie, ale kiedy przejeżdżałem Jadranką, czyli tą magistralą wzdłuż wybrzeża i zobaczyłem tylko z góry, jak wyglądają plaże właśnie w tej miejscowości, gdzie człowiek na człowieku praktycznie mrowisko, no to pomyślałem sobie, że no nie, chętnie tam wrócę, ale na pewno nie w sezonie, więc jeżeli chcecie troszeczkę więcej spokoju, to Baškę Vodę jak najbardziej polecam właśnie poza sezonem. Miejscowość bardzo ładna, bardzo zadbana, bardzo urocza, widokowo też przepiękna, spokojnie można tam spędzić tydzień albo dwa, jak najbardziej polecam. Split. Oj, postaram się krótko. Split to jest miejsce ogólnie, w którym żyję aktualnie już od kilku miesięcy i to miasto dojrzewało we mnie bardzo, bardzo mocno. I dopiero gdzieś tam po jakimś czasie bardzo polubiłem to miejsce. Nie wyobrażam sobie, szczerze mówiąc, żebym miał gdzieś bardziej długofalowo, bardziej długotrwale żyć, jeżeli chodzi o Chorwację. Oczywiście Split często turyści traktują jednodniowo, czyli tam stare miasto i w ogóle, ale wierzcie mi, że Split ma dużo więcej do zaoferowania. Ma do zaoferowania przepiękny Marian Park, ma do zaoferowania przepiękne tak naprawdę plaże. Ludziom się wydaje, że w Splicie nie ma ładnych plaż, a w rzeczywistości jest ich naprawdę bardzo dużo. Może kolor wody nie jest tak ładny tutaj jak na Makarskiej Rivierze, tak ogólnie właśnie tam, nie wiem, w Podgorze, w Breli, w Makarskiej. Ale tak po prawdzie, no to jest naprawdę duży wybór i wbrew pozorom w środku sezonu na plażach nie ma tu aż tak dużo ludzi, jak w takich typowych kurortach, jak właśnie w takich bardziej małych miejscowościach, więc no powiem szczerze, Split tak, ale jeżeli chodzi o odwiedzenie, jeżeli przyjeżdżacie na tydzień, na 2 tygodnie, ja raczej rozumiem, że Split nie będzie waszym pierwszym wyborem, żeby zatrzymać się na dłużej, ale pamiętajcie, że jeżeli przyjeżdżacie tutaj albo przylatujecie bez swojego środka transportu, to Split jest takim bardzo fajnym hubem, skąd dostaniecie się łatwo do wielu innych miejsc. Także jeżeli chodzi o bazę wypadową, jeżeli chodzi o zwiedzanie bez własnego auta, Split jak najbardziej jest do rozważenia. Trogir, bardzo Was przepraszam, z Trogirem mam jakiś problem. Ma oczywiście bardzo ładne stare miasto, te budynki zrobione z kamienia są absolutnie urocze, ale ja mam jakiś osobiście kłopot z tym miejscem. Może chodzi o to tak naprawdę, że Trogir nie ma takiej jakiejś, nie wiem, typowej plaży, gdzieś bardzo łatwo i szybko dostępnej, ale wydaje mi się, że coś tam jest z klimatem innego w tym miasteczku. Oczywiście, no, bardzo mi się podobało, fajnie jest tam pospacerować, ale na pewno nie zostałbym tam na dłużej. Trogir jako takie miejsce Wypoczynkowy wydaje mi się, że ma na tyle dużo turystów, którzy właśnie na tak małym obszarze, na tak małej przestrzeni ciągle po prostu się zmieniają, ciągle ktoś łazi po prostu, nikt tam nie zatrzymuje się na dłużej, ma się wrażenie takiego, nie wiem, Trogir mnie męczy osobiście, nie wiem jak to wam powiedzieć, bo ogólnie do odwiedzenia, do zobaczenia jeden raz jest bardzo fajny, ale żeby zostać tam, podejrzewam, że byłbym zmęczony maksymalnie po 2-3 dniach. Także ogólnie no fajnie, ale czy zatrzymałbym się tam na urlop taki typowy? No przykro mi, ale nie wydaje mi się. Bol na wyspie Brač to jest miejscowość, którą odwiedziłem w tym roku na taki weekendowy wypad, gdzie spędziłem praktycznie tylko jedną noc, więc za bardzo nie eksplorowałem tego miasta. W zasadzie skończyło się na dwóch praktycznie spacerach. Jest tam oczywiście słynna plaża Zlatni Rat, gdzie nawiedziło mnie tsunami, o czym opowiadałem w innym odcinku właśnie z wyspy Brač. Nie jest to chyba wyspa, która tak bardzo się różni od lądowej części Chorwacji, dlatego jeżeli chodzi o wyspy, to mi się wydaje, że oczywiście jest to jakaś tam fajna opcja, ale z tego co wiem, dużo większą popularnością, żeby zatrzymać się na dłużej, cieszy się Hvar, cieszy się Korčula. Te miejsca też mam nadzieję, że jeszcze zdążę odwiedzić podczas mojego długotrwałego pobytu w Chorwacji. Natomiast Bol sam w sobie, no, bardzo fajna miejscowość ogólnie. Myślę, że bez problemu można po prostu tam się zatrzymać na dłużej i czerpać stamtąd bardzo dużo fajnej energii, takiej wypoczynkowej, tygodniowo czy dwutygodniowej. Ja po prostu mam bardzo miłe wspomnienia ogólnie z tego miejsca i z takiej przygody, której tam doświadczyłem. Nie mam absolutnie niczego złego do powiedzenia o tym miejscu. Mi się wydaje, że ogólnie Wyspy Chorwackie to takie miejsce, gdzie naprawdę warto spędzić urlop, ale powiem szczerze, ja wciąż czerpię maksymalnie z lądowej części. Z Bol przechodzimy dosyć nietypowo, bo do Szybenika, który wydaje mi się, że jest bardzo niedocenianym miasteczkiem, w którym praktycznie bardziej tak tranzytowo ludzie zatrzymują się, żeby po prostu przejść się po, no powiedzmy, że starym mieście, chociaż ciężko to nazywać takim typowym starym miastem. Jak dla mnie Szybenik ma 10 razy fajniejszy klimat niż Trogir. Sorry wielbiciele Trogiru, ale naprawdę Szybenik jakieś takie bardzo fajne wrażenie na mnie sprawił. Szybenik odwiedziłem pierwszy raz, jak jechałem właśnie do Chorwacji na teoretycznie 5 tygodni, no ale jak widać zostałem na dłużej. I ja tylko tam liznąłem taki 30-minutowy spacer i to było wszystko. Ale niedawno wróciłem do Szybenika. Przepraszam, że nie ma z tego odcinka, ale byłem tam, że tak powiem, bardziej prywatnie. Ale miałem okazję po prostu, żeby doświadczyć tego miasteczka troszeczkę bardziej i już poza sezonem, bo już w połowie października, więc też miałem jakieś takie inne spektrum. Bardzo mi się podobał Szybenik i pomimo, że nie ma też tam chyba takiej typowej plaży, z tego co mi się wydaje, to jakiś taki klimat, jakiś taki fajny nastrój tych uliczek, gdzie naprawdę no, podobało mi się dużo bardziej niż w takim Trogirze. Bardzo fajne i mam wrażenie, że niedocenione miejsce i raczej w poradnikach pojawia się jako miejsce, które warto właśnie zwiedzić w jeden dzień, w kilka godzin. I oczywiście obejdziecie całe miasto, a raczej większość z tego miasta, ale wydaje mi się, że gdybym miał rozważać takie miejsce na dłuższy urlop, to Tak, myślę, że Sibenik byłby ciekawą opcją jako baza. A teraz płynnie przechodzimy do Makarskiej i bardzo mi przykro, trzymajcie się mocno, wielbiciele Makarskiej. Ja sam jestem ogromnym wielbicielem Makarskiej. Od Makarskiej zaczęła się moja tegoroczna przygoda z Chorwacją, przez którą tak naprawdę zostałem w tym miejscu. Kocham Makarską. Makarska jest absolutnie przepięknym, przecudownym, bardzo klimatycznym miejscem poza sezonem. Wybaczcie, ale po prostu byłem tam chyba, nie wiem, 2 czy 3 razy w środku sezonu po prostu i ilość ludzi, liczba ludzi? No wiadomo, kupa ludzi po prostu, kupa też, no, brzydkie słowo, kupa ludzi po prostu w tej Makarskiej, człowiek na człowieku, a w ogóle ja takie miałem wrażenie, że ja się znajduję chyba w jakiejś, nie wiem, polskiej kolonii, bo 90% <laughs> języka, który słyszałem w ogóle w Makarskiej w środku sezonu, to był polski, jeszcze tam się jakiś czeski w ogóle mieszał po prostu z polskim, więc w ogóle bardzo, bardzo śmieszny miks w odbiorze, ale niesamowicie tłoczne miejsce, ale ogólnie Makarska jako baza wypadowa, poza sezonem, wiosną, w maju, na początku czerwca, w drugiej połowie września, w październiku jest absolutnie przepięknym miejscem. Same plaże w Makarskiej są cudowne. Plaża Nugal troszeczkę za Makarską jest cudowna. Plaże w drugą stronę od Nugalu, od tamtej plaży też są absolutnie piękne, kiedy tam idzie się właśnie w kierunku Splitu. Sama promenada, restauracje, sam klimat i też bardzo miejsce na pewno przyjazne dla tych, którzy lubią jakieś tam dyskotekowe, imprezowe wrażenia, więc dla takich młodszych, że tak powiem, odbiorców Chorwacji Makarska zawsze w moim sercu, prawdopodobnie w top 3. W Dubrowniku byłem jedną noc, dosłownie w celach takich zwiedzaniowych, kiedy właśnie zacząłem tutaj eksplorować Chorwację w tym roku. Dubrownik, bardzo fajne miasto, bardzo ładne, stare miasto i ogólnie sama miejscowość w sobie jest taka troszeczkę inna, ma taki troszeczkę inny i fajny klimat. Na pewno nie zostałbym tam na dłużej, bo nie jest to dobra baza wypadowa na zwiedzanie pozostałej części Chorwacji i Dalmacji, no bo jest jednak daleko, daleko na południe i nawet dojazd ze Splitu do Dubrownika zajmuje, Boże, nie pamiętam, chyba ze 3 godziny. Sama droga w sobie jest bardzo ładna, ale wokół Dubrownika są takie miejscowości już troszeczkę mniej turystyczne i mniej jakieś takie szałowe w odbiorze, takie mam wrażenie, ale aż tak głęboko i na długo się tak jakby no tam nie zagłębiałem. Natomiast no, jeżeli chodzi o kwestie widokowe i taki ogólny klimat, no Dubrownik jest absolutnie przepiękny, ale myślę, że jest to miasto takie jedno-dwudniowe maksymalnie, nie żeby tam zostawać na tydzień lub dwa. Sorry. Brela. To już będzie spoiler, chociaż docieramy do końca tej listy, to powiem wam szczerze, że Brela jest u mnie chyba top 1. I gdybym miał wybierać się tutaj na urlop na tydzień lub dwa, a najlepiej na jeszcze więcej, wybrałbym Brelę. Absolutnie przepięknie usytuowana miejscowość z bardzo fajnym takim schodkowym, typowym dla wielu miejsc w Chorwacji układem ulic, gdzie praktycznie fajnie jest nawet w trzeciej linii brzegowej mieć jakieś lokum z tarasem, z widokiem na morze, czego doświadczyłem. Boże, jest absolutnie cudownie.
Piękna woda, wszędzie bardzo ładnie, przepiękne plaże, bardzo fajna opcja i do aktywnego zwiedzania, i do jakiegoś takiego bardziej leniuchowania, do spacerów gdzieś tam w środku. No, jestem totalnie zakochany w Breli i to jest miejsce, które na pewno będę bardzo miło wspominam i chciałbym się zatrzymać tam na dużo dłużej niż na taki przedłużony weekend, bo właśnie taki przedłużony weekend sobie zafundowałem w Breli w tym roku i było naprawdę, naprawdę pięknie. Obok można przespacerować się nawet blisko do Baški Wody, jeżeli ktoś chce, bo to jest absolutnie wykonalne. No bardzo, bardzo ładnie, ale jest jeden problem z Brelą. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, czy tak jest co roku, ale w tym roku było tam strasznie dużo os. I to tak wrednych, że po prostu nie można było ani nic zjeść na zewnątrz, ani pójść na spokojnie do restauracji, bo wszędzie ciągle były osy. Nie wiem, o co chodzi, ale tak faktycznie jest. Natomiast Brela, no ciężko się przyczepić o cokolwiek innego. Przepiękne miejsce, bardzo, bardzo polecam. Nawet w środku sezonu, jak jest dużo ludzi, wiecie? Chyba bym wytrzymał po prostu ludzi jak mrówków, bo tak jest fajnie w Breli. Zostawiłem na sam koniec po prostu Omis, bo wiem, że na tym kanale jest dużo fanów Omisza. I przykro mi bardzo, ale jest to kolejne miejsce, z którym ja nie czuję jakiegoś vibe'u. Nie rozumiem fenomenu tego miejsca. Jako samo miejsce, jeżeli chodzi o centralną część miasteczka, jest fajne, żeby tam się przejść tymi kilkoma uliczkami. Jest bardzo ładny kanion, rzeka Cetina obok jest też również cudowna, ale ja na przykład nie rozumiem jarania się tym, że Omis ma taką fajną plażę. Niektórzy mówią, że to jest jedna z najfajniejszych plaż w całej Chorwacji. No, ja byłem na tej plaży i kompletnie nie rozumiem. Jest sztuczna, usypana jakimś takim pseudopiaskiem. Jest po prostu brzydka. Z ładnym widokiem, fakt faktem, na wybrzeże, ale Omis ogólnie sam w sobie ma jakąś taką specyficzną atmosferę i o ile można odwiedzić to miejsce dosłownie na jeden dzień, na kilka godzin i wokół też jest dużo atrakcji, właśnie spływ rzeką Cetina, jakieś tam tyrolki zabójcze, no to żeby tam zostawać, nie, Omis jest gdzieś tam na dnie mojej top listy, do której podsumowania zapraszam. Tutaj gdzieś po prawej stronie myślę, że przygotowałem już właśnie taką listę moich ulubionych miejsc i jest to oczywiście moja bardzo indywidualna lista, więc zupełnie nie sugerujcie się, to nie jest jakiś taki typowy poradnik, gdzie warto, a gdzie nie warto. To jest moje zdanie o tych miejscach. I na przykład Split podejrzewam, że gdzieś jest tam po środku, ale to nie dlatego, że ja tego miejsca nie polecam. No ja tu żyję przecież, tak? No to przecież logiczne, że mi się tu podoba. To jest naprawdę indywidualna lista i w zależności od tego, jakie macie potrzeby i czego oczekujecie po swoim urlopie, ta lista może u was wyglądać zupełnie inaczej. Ja po prostu chciałem się dzisiaj podzielić z wami moimi wrażeniami po tym właśnie trwającym moim długim pobycie w Chorwacji, więc mam nadzieję, że wam się podobało. A jeżeli chodzi o moje plany, dlaczego jest tu właśnie tylko Dalmacja, chciałem jeszcze powiedzieć. Bo w planach jest jeszcze Półwysep Peljesac, który mam nadzieję, że odwiedzę na wiosnę przyszłego roku, czyli 2023.
I tam troszeczkę poeksploruję. Chciałbym zatrzymać się tam na tydzień i może stamtąd też odwiedzę wyspę Korčula. Jeżeli chodzi o wyspy, chciałbym też odwiedzić Hvar i też tam zatrzymać się na troszeczkę dłużej. A na sam koniec gdzieś latem w końcu zawitam na Istrię, na której również jeszcze nie byłem. No, Chorwacja jest na tyle zróżnicowana, że jak na razie czerpię maksymalnie z samej Dalmacji, która jest urocza. A właśnie jeżeli chodzi o Istrię, no to zdradzę Wam już teraz, że Istrią chcę zakończyć swój pobyt chorwacki, ale nie martwcie się, jeszcze do tej pory na bardzo długi czas. Przy okazji bardzo Wam dziękuję, bo po ostatnim filmie miałem tak gigantyczny przyrost wyświetleń mojego filmu, gdzie podsumowywałem pół roku w Chorwacji i opowiadałem różnych rzeczy. No, byłem absolutnie zaskoczony i za ten również bardzo wysoki przyrost subskrybentów. Dlatego cieszę się, że wielu z Was postanowiło zostać i mam nadzieję, że czujecie się na tym kanale dobrze. A ja postaram się jak najczęściej dostarczać Wam nowe treści. A tymczasem zapraszam Was na kolejny odcinek już teraz. Jestem jak na razie wciąż w Chorwacji, ale już za chwilę zaczynam mój tygodniowy urlop we włoskim Rzymie. Także troszeczkę będzie mniej Chorwacji, ale będzie Italia, równie piękna. I zaczęły się jakieś fale. Czas uciekać.